Cześć. Dziś od rana miałam cały czas takie poczucie, że gdzieś w przestrzeni lata wokół taki temat szczęścia. Czym jest szczęście, co jest dla mnie najważniejsze w życiu. I on sobie gdzieś tak krążył, krążył i dotarł. Dotarł do takiego miejsca we mnie, gdzie nie ma już słów, nie ma zrozumienia. I powstało takie transcendentalne uczucie, że mój umysł bardzo umiejętnie zrobił mnie w konia. Przysnęłam. Zapadłam w drzemkę, która była prawie nie do zauważenia. A polegało to na tym, że mój umysł, ucząc się, czy przyglądając się percepcyjnemu postrzeganiu tego, czym jest przebudzenie i oświecenie, stworzył mi po prostu taką bardzo subtelną makietę.
Stworzył poczucie <clears throat> teraźniejszości, tylko właśnie w ostatnim czasie cały czas coś takiego, jakby ta intuicja wewnętrzna pokazywała mi, że coś tu nie gra. I co? Zawsze do tej pory jakby tymi takimi czynnikami, które pokazywały mi, że przysnęłam, było ciało, uczucie ściśnięcia w środku, oddech bardzo często jakby jak nabierał takiej swobody, to następowało to poszerzenie patrzenia, czy też spoglądanie z tego miejsca patrzenia. A tutaj jakby wszystkie elementy, które do tej pory znałam, były zachowane. Czyli jakby moja czujność tego wewnętrznego zrozumienia została uśpiona. Okej, czyli wstaję rano, jestem bez myśli, czuję ten bliss, ciało jest swobodne, oddech jest jakby taki klarowny. Okej, czyli wszystko jest w porządku. Tylko właśnie jakby kto mi o tym jakby wewnętrznie opowiada? I właśnie dziś, idąc za tym tematem szczęścia, tak jak w Incepcji ten świat, który wydaje się przecież tak prawdziwy, tak to postrzeganie wydaje się tak doskonałe, zmiotło. Mój umysł stworzył dla mnie Życie w przebudzonym stanie, tak? <laughs> I jakby nawet czuć tą przejrzystość, to szerokie spojrzenie, to szerokie widzenie. Ale właśnie brakowało tu tego zapachu. To jest przez mistyków nazywane perfumami jaźni. Mój umysł stworzył podróbkę tego zapachu. A tego nie da się podrobić. Tego nie da się podrobić. Więc makieta, którą stworzył ostatnio mój umysł, ja nawet nie wiem, kiedy to się rozpoczęło, kiedy jakby weszłam w tą konstrukcję jakby myślową. Nie mam pojęcia. Jednak jakby teraz właśnie czuję, że jest to bliższe temu byciu w teraz. I to na tak subtelnych poziomach się wytworzyło, że prawie nie do zauważenia. I tak to jest z tym, żeby pamiętać, że śnimy sen o sobie. Nawet jeśli jest to sen <laughs> o przebudzonej istocie, która doświadcza w cudowny sposób życia i tych wszystkich stanów, to dalej jest to sen o sobie. I to jest klarowność. Pa, pa.